Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Dzisiejsza informacja i debata o polityce zagranicznej uprzytomniła nam raz jeszcze, jak wielką szansę uzyskała polska polityka zagraniczna przez naszą obecność w Unii Europejskiej. Otóż wszystkim nam zależy na tym, żeby Polska była bezpieczna, żeby się dobrze rozwijała gospodarczo, żeby miała sąsiadów demokratycznych i pokojowo nastawionych, podzielających te same wartości co my, żebyśmy byli bezpieczni energetycznie. We wszystkich tych celach nasza polityka zagraniczna uzyskała w Unii Europejskiej wielkiego sojusznika, olbrzymią dźwignię dla realizacji i zabezpieczenia naszych narodowych interesów. To dzięki tej wielkiej dźwigni inwestorzy zagraniczni mają do nas zaufanie. Dzięki tej wielkiej dźwigni możemy nakładać na Rosję sankcje, bo rachunki oligarchia rosyjska trzyma nie u nas i wille posiada nie u nas i nie jachty u nas cumuje, ale w zachodniej Europie. To dzięki Unii Europejskiej możemy teraz występować o bezpieczeństwo energetyczne nasze własne. To również Unia Europejska jest tym najbardziej silnym czynnikiem modernizującym państwa postkomunistyczne i właśnie nasza polityka spowodowała to, że Unia Europejska najpierw wystąpiła z Partnerstwem Wschodnim, potem z ofertą stowarzyszeniową wobec krajów byłego bloku radzieckiego i jest tym magnesem, który przyciąga tamte kraje w kierunku demokracji, wolności i przestrzegania demokratycznych standardów. Bez tej wielkiej dźwigni nasza polityka zagraniczna po prostu mało skuteczna. I ja nie rozumiem, nie rozumiem opozycji, że ona tak ustawia się do tego, co robi część opozycji, tak, do tej prawicowej, do, do pisowskiej opozycji, że ona ustawia się bokiem do Unii Europejskiej, że traktuje to jako jakieś zło konieczne, że mówi o tym kondominium, o utracie suwerenności, o tym, żeby tworzyć jakieś inne bloki od Morza Bałtyckiego do Czarnego, czy od Odry do Kaukazu. No wszystkie te działania to są tylko działaniem na osłabienie skuteczności naszej polityki zagranicznej, która dzięki Unii Europejskiej uzyskała, jak powiadam, olbrzymią dźwignię, olbrzymią siłę. Czy to już jest wszystko? Nie. Żeby uzyskać więcej, trzeba raczej pogłębiać i strukturę obronną Unii Europejskiej, wspólną. To przecież powołujecie się Państwo na Amerykanów. Przecież trzeba poczytać amerykańskich polityków, analityków, którzy mówią, Europa, która ma większe P K B niż Ameryka, a wydaje dwa i pół raza mniej na obronne, powinna sama zadbać o swoją własną obronność w znacznie większym stopniu, bo Ameryka jest zajęta Azją, terroryzmem, Afryką, Ameryką Południową i mówi cały czas Europie: zbudujcie własne siły zbrojne. Także wspólna armia, wspólna polityka energetyczna, wspólne przeciwstawienie się imperializmowi rosyjskiemu, a nie wymachanie samodzielne szabelką zapewni naszej polityce zagranicznej skuteczność. I tę skuteczność ta obecna polityka właśnie uzyskuje, a nie wasze recepty, które by prowadziły nas do osamotnienia, izolacji i osłabienia.